Scena i. Dom wdowy dopalający się przed pogorzeliskiem garstka wieśniaczego ludu. Pierwsza kobieta. Oj, widzicie, jak diabły ludziom szczęście noszą. Ta nędzarka, ta wdowa ze swoją kokoszą. W złotej karecie błotem nas biednych bryzga. Druga kobieta. Oj, prawda, że to gorzko, nam się to wyślizga. Co się drugim dostało? Starzec. A ja wam powiadam, że staruszka poczciwa, sam nasz ojciec Adam. Mógłby ją wziąć za żonę, lepiej mu przypadła niż Ewa. Pierwsza kobieta. Bo bez zębów jabłek by nie jadła. Starzec. Pamiętajcie, że ona ubogie leczyła. Ty sama, co tu wrzeszczysz, moja pani miła. Już by cię dawno szatan pojał do swej chwały. Gdyby nie ta stróżka. Druga kobieta. I mój Stasiek mały. Także jej winien życie, więc jej nie zazdroszczę. Dali Bóg nie zazdroszczę, wóz sianem wymoszczę. I pojadę w zamczysku odwiedzić stróżkę. Dziewczyna. I Balladynie miło będzie widzieć dróżkę. Pojadę z tobą, matko. Druga kobieta. Jak chcesz, moje dziecię. To narwijże róż polnych i bławatków w życie. Na wianek dla tej pani. Starzec. Oj, nie jedź, kobieto. Widzisz ten pożar. Druga kobieta. Cóż stąd, że słomą podbitą chatę spalili? Cóż stąd? Starzec. Widać, że się wstydzą. Chaty, słomy, bławatków i nas. Pierwsza kobieta. Na to zgoda. A mówiłam, że oni z biednych chłopków szydzą. Starzec. Dajcie mi święty pokój. Dziewczyna. A ta panna młoda. To zadzierała nosa. Widzieliście wczora. Wstążkę czarną na czole miała zamiast wianka. Wszystko by się odróżnić, a w kosach równianka. Nie z białych róż, ze złotych. Twarz niby upiora. Blada, a uśmiech hardy, a kiedy się śmieje, to ząbków ani widać. Druga kobieta. Nim słońce dogrzeje. Jedźmy, dziewczyno, wozem do zamku Kirkora. Druga dziewczyna. Nie jedź. Nie jedź. Dziewczyna. Nie jadę. Druga kobieta. Stara wóz wymości. I pojedzie. Jak do nich mówić po godności? Starzec. Grzecznie mówić. Druga kobieta. Pojadę. Dziewczyna. Tego mi i trzeba. Każą ci na dziedziniec wynieść kawał chleba. A ty się kłaniasz nisko jak wieko u skrzyni. A pani z okna plunie. Hektarów. Mościa grabini. Przyniosłam ci kosz jajek. Wiecie wy, że ona była już na grabinie z dawna przeznaczona. Bo miała wziąć za męża grabka pijanicę. Wiecie o tym? Na Boga, to nie tajemnice. Zwąchali się z grabiczem, to dziw, gdzie on siedział. Nie było go na ślubie. Pierwsza kobieta. Może się dowiedział. I poszedł do jeziora z rozpaczy. Dziewczyna. Niełatwo Wisusowi utonąć. Pierwsza kobieta. Otóż grabiec pędzi. Z lasu, jak zwykle wiejską otoczony dziatwą. Niby kania od wróblów.
Grabiec wpada na scenę, za nim tłum dzieci. Dziewczyna. Niech z wami gawędzi. Jeśli dotąd nic nie wie, nie mówcie o niczem. Narwę grochu na wianek. Odchodzi. Dzieci. Z grabiczem. Z grabiczem. Tańcujmy. Tańcuj, grabku. Grabiec. Precz, bachury. Starzec. Gdzieżeś to bywał? Czemu tak ponury? Grabiec. Co? Gdziem ja bywał? Dziewczęta. I coś robił? Grabiec. Rosłem. Dziewczęta. Co ty powiadasz? Grabiec. Rosłem. Dzieci. On był osłem. Grabiec był osłem. Grabiec. Milcz, przeklęty tłumie. Bo mi się zdaje, że liściami szumie. Gdybym przynajmniej miał tyle gałązek, co miałem wczora, nie szczędziłbym wiązek. Na wasze plecy. Dzieci. Co pan Grabek plecie? Grabiec. Do starca. Powiedz mi, starcze. Czy to można w lecie? Czy można to być? Dotąd korą świerzbie. Być wierzbą. Starzec. Wierzbą można zostać wierzbie. Ale grabinie to nie. Grabiec. A ja byłem wierzbą. Starzec. Co mówisz? Grabiec. Mówię, co mówiłem. Bogdaj was diabeł pozamieniał w łozy. Córki tej wierzby i piekielne kozy. Wypuścił na was. Ale ja w rozpaczy. Ja byłem wierzbą. Starzec. Jednak to coś znaczy. A byłeś w karczmie. Grabiec. Wprzód nim wierzbą byłem. To byłem w karczmie. Starzec. I piłeś. Grabiec. A piłem. Starzec. Śmiejąc się. Więc to sen, panie Grabku, wierzba owa. Grabiec. Pokazując na pogorzelisko. A gdzie ta chata? Dziewczyna. Jaka? Grabiec. Ta, gdzie wdowa. Żyła z córkami. Dziewczyna. A toż chata stoi. Grabiec. Gdzie? Dziewczyna. Ty pijany. Grabiec. Gdzie? Dziewczyna. Tu. Grabiec. Niech was poj. Rosą diablica, jak mnie napoiła. Jeśli tu chata. Dziewczyna. Chata się zmieniła. W twój nos czerwony, kiedyś ty się zmienił. W płaczącą wierzbę. Grabiec. Bogdaj cię ożenił. Sztokwisz w habicie z diabłem, a gdzie ona? Dziewczyna. Kto? Grabiec. Balladyna. Druga dziewczyna. Wchodzi z grochowym wiankiem. Także przemieniona. W ten graczał i wianuszek, wgraczał i wianuszek. Rzuca na głowę Grabkowi wianek. Dzieci. Ha. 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 Groch na wierzbie rośnie zamiast gruszek. Ha. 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 Panie Grabku. Grabku, gdzieś ty bywał? A tu słowik kochance mężulka wyśpiewał.
Dziewczyny. A pan Grabek był wierzbą. Dzieci. Grabek rosnął w lesie. Dziewczyny. A żoneczka w złocistej smyknęła kolesie. Ha. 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 Dzieci. Żeń się, Grabku, z miotłą czarownicy. Ha. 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 Starzec. Bierze Grabka za rękę. Chodź do karczmy przy miodu szklanicy. Ja ci wszystko opowiem. Wyprowadza Grabka. Dzieci. Lecąc za Grabkiem. Gil, wróbel i dzierzba. Śpiewały na grabinie, a on rzekł, J M wierzba. Nóż z niego kręcić dudy. Smyknęła dziewczyna. Ha. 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 Wierzba, wierzbić, wierzbiątko, wierzbina. Dzieci i cały tłum wychodzą za Grabkiem.